Cukier, słodkości i różne śliczności. Niesamowite, jak mało potrzebujemy składników do stworzenia idealnych dziewczynek. Ale to nic w porównaniu z tym, czego potrzebujemy, żeby stworzyć idealny materiał. 100 razy silniejszy od stali, milion razy cieńszy niż kartka papieru i o miliard razy większej przewodności elektrycznej niż krzem używany w chipach komputerowych. A jedyne, czego potrzebujemy, to kartka papieru, ołówek i taśma klejąca. W ołówku rolę wkładu pełni grafit. Jest to forma węgla składająca się z wielu warstw grafenu. Gdy rysujemy lub piszemy za jego pomocą, kawałeczki grafenu odrywają się i tworzą na papierze ślad. Jednak to, co nas interesuje, to pojedyncza warstwa. Rosyjscy fizycy Andrzej Geim i Konstantin Nowoselow umieścili grafit na taśmie klejącej. Później składali taśmę na dwa i rozklejali ją, rozłączając kolejne warstwy grafenu. Powtarzali ten proces wiele razy. I potem uzyskane wyniki studiowali pod mikroskopem. Okazało się, że na niektórych taśmach znajdowała się pojedyncza warstwa grafenu. Było to niezwykłe odkrycie, ponieważ uważano, że pojedyncza warstwa grafenu nie będzie stabilna. I za to w 2010 roku otrzymali Nagrodę Nobla z dziedziny fizyki. Jednak uzyskane przez nich płatki grafenu o powierzchni kilkudziesięciu mikronów nie nadawały się do komercyjnego wykorzystania, ponieważ były za małe. Tę barierę pokonali niedawno polscy naukowcy. Opracowali oni sposób przeniesienia produkcji grafenu z laboratorium do fabryki. Do niedawna grafen był najdroższym materiałem na Ziemi. Tylko 1 cm² tego materiału kosztował, uwaga, aż 100 milionów dolarów. Dziś powstają urządzenia zdolne do wytworzenia grafenowych elementów o długości nawet 100 metrów. Grafen zrewolucjonizuje naszą technologię. Dla przykładu, procesory zbudowane z tego materiału będą wielokrotnie szybsze, zaś pełne naładowanie baterii smartfona będzie trwało Zaledwie 5 sekund. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie, a w następnym odcinku dowiemy się, jak wygrać z burzą.